Nasz wyjątkowy model to połączenie elegancji i nowoczesności, który przyciąga wzrok i nadaje wnętrzu niepowtarzalny charakter. A co sprawia, że jest tak wyjątkowe? Podwójna tafla szkła. Pod główną powierzchnią lustra znajduje się tafla z modnym niebieskim wzorem, który nadaje głębi i oryginalności. To detal, który sprawia, że Twoje lustro jest czymś więcej niż tylko odbiciem. Szklana rama, klasyczna, elegancka, a co najlepsze, możesz ją dostosować do swoich potrzeb. Większa czy mniejsza, Ty decydujesz, jak najlepiej wpasuje się w Twoje wnętrze. Marmurowe wzory, czarno-srebrny lub czarno-złoty dla miłośników elegancji i luksusu. Odcienie niebieskiego dla fanów nowoczesnych i spokojnych aranżacji. Subtelne róże idealne do kobiecych i przytulnych wnętrz. Głębokie zielenie dla tych, którzy kochają naturę i harmonię. Dzięki różnorodnym wzorom i możliwości personalizacji znajdziesz idealne lustro do swojego wnętrza.